Check fire, those are civilians!
Siemanko, cześć wam, Gadaj z tej strony.
RPG, watch it!
Kontynuujemy naszą misję. W Pakistanie, w Peszawarze.
We got it, come on!
Jesteśmy w tym momencie w śmigłowcu, musimy ostrzeliwać wrogie pojazdy.
We've got a visual on her vehicle.
I ja troszeczkę bardziej się skupiam, dlatego że chcę zdobyć
Concentrate on the escort vehicle. Do not engage the primary. I repeat, do not engage the HVT vehicle.
specjalne wyzwanie, dzięki któremu odblokujemy sobie dodatkowe bronie.
Get cover, these guys are gonna smoke us!
Kurczę, no nie jest to za łatwe. Wyzwanie polega na tym, żeby zlikwidować wszystkie pojazdy strzelające śmigłowca. Także pozwolę sobie
Hostile chopper inbound!
nie zwracać uwagi na...
Ah!
Kurczę.
Oh, we're losing it!
No muszę go zestrzelić, bo będzie po wyzwaniu.
Go, go!
Dajesz, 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 dajesz.
Keep the pressure on! God, we got this!
Udało się chyba. Okej. Jedziemy dalej.
All right, we're giving it to him now!
Put a bird down across the road. Let's see if she can drive through that.
Heads up, here we go!
Dobra, nasz kontakt cały czas jedzie, w środku żyje, jest wszystko w porządku.
Step it up, come on!
Gdzie tutaj...
Oh, shit, yeah, that ought to stop her.
Fuck! To miało być schwytanie żywcem, tak? I co, udało nam się? Udało nam się, czy mi się nie udało wypełnić to wyzwanie? Ciekaw jestem, czy zniszczyłem wszystkie. No zobaczymy. Powinienem dostać jakiś achievement.
We got it boxed in. Secure the area.
Jak nie, to trudno. Idę zabezpieczyć handlarza. Na moje to...
Engage!
Engage, fajnie. Znaleziono zwłoki.
Moving, cover! They got reinforcement! Contact, dead ahead!
Brniemy do przodu.
Enemy transport!
Nie ma co się ubijać. Gdzie to jest? Daleko? Nie.
They're moving! It's a truck! Left, to the left! I'm up!
Zero, fajnie.
I'll keep them pinned!
No to czas postrzelać troszeczkę.
Got one!
A ten truck?
Pick up more hostiles! There we go, we're getting it!
Fajnie. Ja się tym zajmę tutaj.
Reloading! This got me pinned! Contact, dead ahead! Light vehicle!
Ile tego mam? Nie mam czujnika, mam tylko drona.
Target the vehicle! Copy that!
Dobra, zaznaczyłem im.
Shotgun!
Pytanie, czy tam jeszcze strzelają? Chyba nie.
They're on our back! Reloading!
Oni idą do mnie?
On the right!
Dobra, tego ściągnąłem. Jest ładnie.
Hostile down!
Wow.
Yeah, Roger. All right, we're taking control, now!
Zabieram się stąd.
Target down!
Uff. O kurcze.
Trying to flank left! Hostiles on the left!
They're trying to flank the left. I copy.
Co się stało? Nic nie widzę.
Copy. On your right.
Zmieniam broń, bo nie mam kompletnie żadnych naboi już.
Target down.
9 o'clock, watch 9!
Czuję się bezużyteczny w tym momencie. Chłopaki, jak u was z tej strony? Widzę, że nieciekawie to jest tutaj.
Moving to cover. Hostiles 9 o'clock. Rifleman.
Gdzie jest?
They're pinned down.
Słyszę strzały, tylko nic więcej. Tutaj jeden wybiegł mi. O, jest! Resupply.
On your left.
Szybko.
Hostile with an assault rifle.
Jest, udało mi się. Świetnie. Zmieniam broń. Rzucają granatami. Odwdzięczę się tym samym.
Flash, out!
Poleciał flashbang, uwaga.
Moving!
Target down.
Pieprzone pakole, no. Fuck. Jak sytuacja.
Watch the right, they're trying to flank!
Dobra. W tym momencie czujnik się przyda.
Right, watch the right! Sensor out!
O kurde. Dostałem. Nic nie widzę. Robię prona szybko, może mi to coś wyjdzie.
Cover, I'm moving.
Poszedłem w prona. To był chyba dobry wybór. Bipoda nie mam.
I got a pin.
Trudno. Zajmijcie się nim, chłopaki. Ile może strzelać tam? Dobra, czysto.
We're clear. Move in and secure the target.
Zajebiście. Uff. Grubo było, fajnie, fajnie. Dobry początek. Strasznie mi się to podobało. Nie znam nadal odpowiedzi na swoje pytanie, czy zrobiłem to, co miałem zrobić z śmigłowcem, czy też nie. Czy to wyzwanie udało mi się osiągnąć, czy też nie. No to cóż, kontynuujemy. Schwytaj żywcem. A to coś leży jeszcze w samochodzie?
We got her. She's out, but alive.
Overlord Hunter. Target secured.
Roger, Hunter.
Kontrola źródła.
Bring her in.
Coś mi się udało odblokować.
Pewnie będzie w briefingu po misji, o dokładnie. 63 na 100. A wyzwania? Jest. Osiągnij wynik ducha, 60% wyzwanie ducha. Coś mi się udało osiągnąć. Powiem wam, że ja nie robię tych wyzwań dlatego, że każde takie niepowodzenie kosztowałoby mnie jakiś cenny czas i nie mógłbym oczywiście nagrywać 300 milionów powtórek mojej próby takiego wyzwania, dlatego ja sobie ją mijam po prostu, nie? Myślę, że i tak jak kiedyś będę miał więcej czasu, to ja sobie przejdę to wszystko na 100%, bo warto. A ostatnio troszeczkę więcej poświęcam multiplayerowi.
You sure we gotta do this? Unless you want to think you're a target.
Only the DOD would pay 60 million for a freaking babysitter. Well, after you, precious.
Kozak, verification code. Alpha 29er Yankee 7.
Ghost Lead, verification code. Whiskey Bravo 41 Foxtrot.
Pepper, verification code. 16 Hotel Mike 3.
Yeah, I'm gonna try it. <clears throat> Hey, big guy. Queen of England. Oh, hey, verification code Charlie 121 November. Jesus. Damn it, I said Queen, didn't I?
That's your name from now on.
No, fajny początek kolejnej misji, oglądamy.
Katya Prigova, former Russian intelligence. She's connected all over the place, so it'll take some time to unravel who she's really working for. But none of the options look good. Russia's the last place any of us wanted to be. But we go where we're sent, and this is where the trail leads. From what we've got out of her, Prigova's people have been using a derelict weather station near the Norwegian border as a staging area. The station's in two distinct sections. That's all we know. Anything else your team finds is going to help us. So gather intel on the facility, then bring it down. Hard.
Mamy znaleźć jakieś informacje na temat spisku u naszego wschodniego sąsiada. Fajnie, co?
In base terms, the Warhound's a self-propelled mobile artillery, tough enough to take cover behind and packing enough firepower to take out most enemy positions.
No, dostaliśmy ogara. Kontrolą jego zajmę się później. A tymczasem granat...
Careful with these in the field. We're still not sure your gear is 100% EMP hardened. One of these grenades will temp... The weather sucks, but at least out there, you can make all the noise you want. If it were me, I'd sling a light machine gun, and for backup, a PDRC. That'll be faster on the draw.
No dobra, jego wskazówki jak do tej pory okazywały się bardzo słuszne. Ale tymczasem ja sobie troszeczkę pozwolę na małą modyfikację broni. Zrobię modyfikuj. I zobaczę, czy ja cokolwiek mogę tutaj zmienić. Strasznie mocny widzę jest. Manewrowość... Aha, to nam załadowało MK48. Piekielne polowanie. Chciałbym coś o średnich statystykach. 9 unikatowych wyzwań. Kurczę, jak widzicie, warto robić te wyzwania, bo tak naprawdę nie mogę nic sobie stąd wybrać. Stoner 96. Chyba najlepszy wybór w tym momencie. Słaba manewrowość MK48. Stoner nie jest o wiele gorszy, jeśli chodzi o moc. Dobra, no mam dwie możliwości, tak? Wybieramy sobie... Co tu w optyce mam? Ja widzę, że mi to załadowało chyba najlepszą możliwość, która jest dostępna. Ale chciałbym właśnie, mam zaczep czy nie mam zaczepu? Jest dwójnóg. Dwójnóg musi być, przyda mi się na pewno. Szyna boczna. Wskaźnik laserowy. Wezmę sobie wskaźnik laserowy, to tak. Lufa. Krótka lufa zwiększa manewrowość. O, chyba to jest... Zasięg wcale niewiele większy. Czy mi potrzebna jest manewrowość w momencie, kiedy będę używał dwójnoga? Może troszkę. Wiecie co? Ja chyba zaryzykuję i wezmę długą lufę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wylot. Fabryczne zakończenie. Zmniejsza odrzut. No właśnie. Załóż przede wszystkim. To mnie interesuje. Kolba.
Przedłużona, ta jest najlepsza. Jak to wygląda? Wygląda przyzwoicie. Spust, magazynek. No właśnie. Zwiększyć ciśnienie. Tryb ognia nam się dużo... O, fajnie. Myślę, że przyda się. Dobra. Jest ok, jest ok, fajnie jest. Nasz karabinek jest złożony już. Czyli nasz Stoner 96. Co my tu jeszcze mieliśmy? MSR-a. Nie no, pozostawię tutaj to. PDR. A shotgun. Zostawiamy przy PDRC. Mamy czujnik. Granat neutralizujący wszystkie elektroniczne urządzenia. Granat hukowy lub czujnik. Odłam. Wolę czujnik. Nie wiadomo, czy mi będzie dane coś innego jeszcze. Jaki mamy zestaw? Magnetyka, kamuflaż, ogar. Dobrze, rozpoczynamy misję. Już wystarczająco dużo czasu straciłem na kustomizację, ale chciałem, żebyście zobaczyli mniej więcej, że też można, wybierając się na misję. Cały czas mnie to pytanie dręczy, czy udało mi się tamten odblokować to wyzwanie, czy nie. Ja później sobie zobaczę. Ciekaw jestem. Tymczasem jesteśmy pewnie gdzieś na Syberii. Szpon. Godzina 5:09. Arktyka, Rosja. Wyspa Fegina. Czy też Pinegia. Nie mogłem doczytać. <laughs> Mniejsza o to, zobaczycie za chwilę.
Stick close to the Warhound. We don't want to get separated out here.
Yeah, speak for yourself.
Your $20 says at some point during this mission, you're gonna be hiding behind that thing.
Hell, man, if it draws fire, great. This means I won't have to shoot it myself.
Morze Barentsa widzimy. Zakłóć komunikację wroga. Nasz cel to jest, jak widzicie, Dobra, włączam magnetykę. Jak widać, różnorodność misji jest po prostu cudowna. Jest zajebista. Strasznie mi się podoba to. Jest kontakt. Jesteśmy gdzieś w jakimś ciepłym kraju.
Hostile with an assault rifle.
Za chwilę lądujemy
Straight ahead.
na Syberii, gdzieś tam w Arktyce.
Camo's up. Got another one here.
Gdziekolwiek.
Dead ahead.
Zabezpiecz. Ogarze, poczekaj na nas. No i wziąłem ciężką broń, także
You got a transport here. Ahead of us.
lekki karabin maszynowy.
Move in position.
Ciężko to nazwać lekkim z taką mocą. Dobra, musimy to zabezpieczyć. I teraz muszę czujnikiem AIM-em zneutralizować.
EMP on the way. Smoke 'em!
Pozaznaczam chłopakom, co mają atakować.
On it! Take 'em out! Roger. Suppressing!
Dobra, ściągnąłem go fajnie. Ja spróbuję w sposób, na który tutaj właściwie jestem nastawiony. Oj, ktoś we mnie strzela, ale gdzie?
Get yourself to cover!
O fuck!
Move!
Dobra, jest po wszystkim.
Move it!
Nic nie widzę. Pytanie, czy żyje.
Hostile, 3 o'clock!
Rozkładałem dwunóg, dlatego też właśnie tak skończyło się to. I wszystko zrobili za mnie, chłopaki.
Well, that wasn't so bad.
They probably weren't expecting anyone to find him out here. This might be easier than we thought.
Oh, man, why would you say that? Now you know it won't be.
No nic nie widać, praktycznie nic nie widać, szkoda. Nie lubię tego widoku zbytnio.
Camo's active.
Dobra, ogarze, czekaj. Jak można było nazwać to ogarem?
Warhound's on the move.
Storm's easing up. Watch your sidelines, fellas.
Camo active.
Dobra. Jak daleko jeszcze? Wyłączenie trybu wzmacniania. No dobra, tutaj chyba już nie to. Kryj się. No jest kontakt. Mamy jakiś czołg tutaj.
Yeah, we got contact. Looks like a motor pool. And they got a tank.
Fajnie.
Can't leave that sitting around. Bring the mortar online. Take care of it.
Roger that.
Mogę wybrać.
I got two more here. Straight ahead.
Dobra.
Warhound engaging.
Strzelam, strzelam, strzelam. Zobaczymy, czy... Starcie. Come on. Chłodzenie. Fuck, kurwa, co to było?
Udało się.
I don't know why they had to send us along with it.
Dobra, strzelam tymi moździerzami. Zabezpiecz to nie to.
They're pinned down!
Tam są.
12 o'clock!
Wykorzystam troszeczkę ogara. Ogar chyba tam nie sięga aż.
Hostile, 12 o'clock!
A tam?
Target down!
Moździerze się przydadzą. O!
We take the door now!
Natarcie.
He's out!
Muszę dać mu się ochłodzić troszkę.
Watch those sandbags!
Uda się, uda się? Tym bliżej przychodzą. Bum! <laughs> Wybuchające beczki.
Let's wrap this up!
Coś tam wysoko widziałem. Okej. Uuu, posiłki nadciągają.
Reinforcements inbound. Take them out before they close!
Moździerz, moździerz.
Hostile truck! Here come more of them!
Fajnie, fajnie.
Under heavy fire! We got a light vehicle!
Poziom ciepła.
Go on!
Ochładzaj się szybko, bo tam jeszcze jest... O, nadciągają kolejni. Dobra.
Light truck!
Dwa pociski poleciały.
12 o'clock!
Świetnie. Bardzo fajnie, nie muszę się martwić o zestrzeliwanie tych pojazdów.
Watch it, they're moving!
Dlatego, że mam nieodpowiednią broń do tego. Gdzie jeszcze? Wycofuję się? Gdzie on jest tu mój ogar? Ogarze, gdzie jesteś? Nie widzę ogara.
Warhounds engaging hostiles!
Dobra, pojawił nam się zabezpiecz i teraz ciekaw jestem, czy po prostu nie muszę się tam udać. Ogarze, idziemy.
Warhound moving!
Dobra.
Cover, I'm moving!
To się schronię, bo strasznie niebezpieczne to jest takie właśnie chodzenie po otwartej przestrzeni.
I got him pinned! Almost there! Get on him!
Kurczę, słyszę jakieś strzały.
9 o'clock! Over by that truck!
Czujnik? Oczywiście, czujnik się przyda. Zobaczymy, coś tam jest.
Deploying sensor! Watch left! Watch it by the truck!
Lewa strona? No, ogarze, pokaż co potrafisz. Dobra, ściągnięty.
Dead ahead!
Idziemy do przodu.
I'm moving!
They're moving!
O, widzę, że...
Engage!
Pięknie.
Target down!
Czysto. Nie do końca. Coś mi się tutaj wydawało, że...
This might be easier than we thought.
Dobra, już nie.
Or maybe the snow muffled the noise.
Rzucił mnie granatem.
Form up on the Warhound. Let's keep moving.
Resupply jakiś poprosiłbym, bo... Chociaż w sumie dużo tej amunicji nie straciłem. Ale jest, fajnie, skrzyneczka jest, więc użyjemy sobie.
Gotta reload. Repositioning the Warhound.
Dobra, tutaj zakończymy tą naszą misję. Także trzymajcie się do następnego razu. Dzięki, że byliście ze mną. Hej.